Pochwalony Jezus Chrystus. Wstaliśmy, to znaczy, że możemy dzisiaj kochać Jezusa, możemy Go uwielbiać. Możemy wołać o Ducha Świętego, żeby nas przenikał i zachęcam, żebyśmy takie nastawienie mieli od samego rana. Bądź tym, który żyje w Bogu. Dzisiaj mowa jest o Duchu Świętym. Jezus mówi tak: przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Pięćdziesiątnica. To jest konkret Duch Święty, który w ogniu zstępuje i posyła apostołów. Buduje Kościół. Jeden ogień, a na każdym pojedynczo. Każdy z nas jest inny, zjednoczony w duchu, ale ten sam ogień wypala, ten sam ogień oczyszcza. Ten sam ogień sprawia, że w grzechach gdzieś ustępujemy i może łaska w nas dominować. Żar ognia, ogień wypalający, dający rozumienie. Jak nie rozumiesz Słowa Bożego, proś o ten ogień. Ogień, który wpływa na nasze myślenie, na nasze uczucia, że czytamy Słowo Boże i dajemy mu się prowadzić, że umiemy je odnosić do życia, że modlitwa inaczej wchodzi do naszego wnętrza. Nie rób nic sam, wszystko w Duchu Świętym. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. To są słowa Jezusa. Jesteśmy ludźmi w Duchu Świętym, a jednocześnie może być Duch Święty w nas uśpiony. Możemy go mieć w całej pełni, ale uśpionego. Niech ten ogień płonie. Znamy ludzi, którzy płoną i znamy ludzi, którzy kopcą. Znamy ludzi, którzy płoną i tacy, którzy żarzą się ledwo. Mamy być tymi, którzy płoną. Przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął, mówi Pan Jezus. Błogosławię wam. Płońmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chcę wam teraz przypomnieć, że trwają zapisy na badanie pokazujące relacje pomiędzy duchowością a biologią człowieka, zdrowiem człowieka. Zapisało się już ponad tysiąc osób z całej Polski, z różnych miast. Już w niektórych miastach są wyznaczone terminy badań. Nie zwlekajcie, zachęcam do tego. Skorzysta z tego Kościół, skorzystamy z tego wszyscy jako ludzie wierzący, skorzystasz z tego ty, dlatego że będziesz miał wyniki badań. I to jest mega wydarzenie, mega sprawa. Na parę lat będziemy jeszcze z tego korzystali. Będzie się to rozwijało. Zachęcam. Obejrzyj ten materiał i zapisz się, zarekrutuj do tego badania. Do zobaczenia.